Wszyscy się przywitali. A teraz ja bym chciał bardzo serdecznie przywitać wszystkich w imieniu Syna Bożego, Pana Jezusa Chrystusa. Witam was wszystkich. Cieszę się, że jesteśmy na tym miejscu, aby Go chwalić, aby Go błogosławić, aby cieszyć się Jego obecnością. Chciałbym, żebyśmy rozpoczęli od pieśni. Proszę o powstanie.
Boże, Tyś jest skałą mą, Tobie, Panie, zaufałem. Tyś tarczą i zbawieniem mym. Mój Bóg opoką mą jest. Bóg mój, Ty skała moja, na Ciebie ja upowаю. Щит мой, спасение мое, Господь, опора моя. Twoje słowo światłem mym, Ty oświecasz me ciemności, Twe drogi doskonałe są. Umacniasz, podnosisz mnie, gdy w niedoli swej wzywałem Pana i wzniosłem do Niego mój głos i wybawił mnie, wybawił mnie. Jakże dobry jest dla mnie mój Bóg. Ja kocham Cię, Panie mój, i pewność tą mam. Tyś twierdzą mą jest, Ty Życie me. Ja kocham Cię, Panie mój, i pewność tą mam. Tyś twierdzą mą jest, Ty ochraniasz życie me. Boże, Ty dajesz mnie świat, просвещаешь тьму мою. Boże, Twój непорочен путь и чисто слово Твое. Panie mój, wywyższam Cię, Tyś mój Bóg i mój Zbawiciel. Do zwycięstwa wiedziesz mnie. Na wieki żyje mój Pan. Żyw Bóg i błogosławien, Bóg спасения моего. Ты избавляешь от врагов, возносишь, Боже, меня. В тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал Он, услышал Он от чертога своего голос мой. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Ja kocham Cię, Panie mój, i pewność tą mam. Tyś twierdzą mą jest, Ty ochraniasz życie me. Ja kocham Cię, Panie mój, i pewność tą mam. Tyś twierdzą mą jest, Ty ochraniasz życie me.
Alleluja. Usiądźmy, kochani. Bóg jest naszą twierdzą i naszą siłą. Pomocą w trudnych czasach odpowiednią.
Господь є нашою твердинею і силою, і допомогою.
Chciałbym, żebyśmy otworzyli Słowo Boże na Psalmie osiemnastym w Bibliach polskich, w Bibliach rosyjskich jest to siedemnasty psalm.
І е, хотів би відкрити з вами Псалом сто сімнадцятий в українських, російських бібліях і сто вісімнадцятий в польських.
Jest to psalm Dawida, sługi Bożego.
Це псалом Давида, слуги Божого.
<clears throat> Ten sam fragment Słowa Bożego zawarty jest w drugiej księdze Samuelowej, w dwudziestym drugim rozdziale, ale będziemy go czytać z psalmu.
І також цей, ці слова є, вони є передбачені в другій книзі Самуїловій, це типа царство.
W Bibliach rosyjskich to jest carska, druga carska, ale my będziemy czytać z psalmu osiemnastego.
Царство. Угу.
Wiecie, życie Dawida, ono no, nie było łatwe, ono nie, nie, nie szło tak jak po, po maśle, jak to się mówi.
І життя Давида, воно не було таке, таким легким, воно не йшло по маслу.
Wiecie, do pewnego momentu jego życie było takie, że prześladowany był ze wszystkich stron.
І були такі моменти в його житті, коли він був переслідуваний зі всіх сторін.
Przede wszystkim Saul, król Izraela, który chciał go zabić.
І ми знаємо історію, що цар Саул його переслідував, який хотів вбити його.
Ale to nie tylko Saul. Dawid miał wielu wrogów zewnętrznych i wewnątrz Izraela, którzy nastawali na jego życie, na, na jego zdrowie.
І не тільки Саул його переслідував, але також він мав і інших ворогів, внутрішніх і зовнішніх, як ізраїльського народу, так і поза ізраїльським народом.
Ale Dawid miał pomoc odpowiednią. Dawid miał kogoś, kto wspierał go w każdej chwili jego życia.
Але Давид, він мав того, він мав допомогу, він мав того, хто його підтримував в кожному моменті.
On zawsze szukał u Boga wyjścia z sytuacji.
Він завжди шукав у Бога вихід із ситуації.
Gdy inni y, byli w takiej panice, nie wiedzieli, co robić, byli w chaosie, on, jego serce zawsze, on swoje serce zawsze kierował ku Bogu, aby od Niego otrzymać odpowiedź na nurtujące go pytanie.
І коли всі перебували в паніці, то він завжди шукав допомоги у Бога.
I ten psalm, który będziemy czytać, jest pisany w momencie jego życia, w którym było taki czas, gdzie był całkowicie wolny od swoich wrogów, jakby Bóg wziął mu wszystkie te rzeczy, które go uciskały.
І цей псалом, він був написаний в період, коли Давид, він був вільний від ворогів.
To był moment, kiedy Dawid odczuwał, miał wytchnienie od Boga, od wszystkich nieprzyjaciół.
І це був момент, коли Давид мав такий, таку передишку, відпочинок від Бога, від своїх ворогів.
Wiecie, gdy mamy sprawę, która nas nurtuje i ona jest taka długa i długa i długa,
І бувають такі справи, які нас обтяжують, і ці справи такі довго вони тривають.
to jak przychodzi moment wytchnienia, czujemy taką olbrzymią ulgę, taką, wiecie, jakby coś spadło z naszych pleców.
І коли маємо такий потім період послаблення, ми відчуваємо, що з наших плеч впав тягар.
I ja widzę oczami wyobraźni Dawida, który siedzi w domu i mówi: Boże, tak bardzo Ci jestem wdzięczny, tak od dłuższego czasu mam taką wielką ulgę, taką wolność, tak?
І я так собі представляю Давида, який сидить вдома, і так каже, і йому так легко на душі, і тому що е, з нього знятий тягар.
I Dawid w tym momencie, wiecie, jakby wypływały, te, ta psalm to jest wypłynięcie z jego serca, taka wdzięczność do Boga za to, co Bóg uczynił w jego życiu.
І цей псалом – це вдячність із серця Давида за те, що Господь зробив в його житті.
Tak jakby się wylało z niego cała, cała ta miłość do, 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 do Boga, cała ta radość, cała ta wdzięczność, którą miał w sercu.
І так якби вилилося з його серця вся та любов до Бога і ця вся його подяка.
Nie będę tego psalmu jakby mówił za, za dużo, przeczytam go jako Słowo Boże, żeby był On do nas przemówił. Od pierwszego wersetu. Przewodnikowi chóru psalm sługi pańskiego Dawida, który wypowiedział Panu słowa tej pieśni, gdy go Pan wybawił z rąk wszystkich nieprzyjaciół jego i z ręki Saula. Powiedział: miłuję Cię, Panie, mocy moja. Tutaj muszę się zatrzymać, przepraszam. Tutaj muszę coś powiedzieć. Ten drugi werset. Wiecie, w naszych Bibliach warszawskich jest napisane miłuję Cię, ale w innych tłumaczeniach jest po prostu kocham Cię.
І в інших перекладах є, перекладається як «люблю тебе».
Wiecie, w polskim języku słowo miłuję Cię jest takie oficjalne, takie no miłuję Cię, bracie, miłuję Cię, siostro, tak?
І в польській мові слово «милую», так, люблю, воно більш таке офіційне, коли ми можемо підійти і сказати для, до сестри або брата «люблю тебе».
Ale słowo kocham Cię jest takie bezpośrednie, jest takie, jakby to powiedzieć, do osoby bliskiej. Kocham Cię.
Але слово «кохаю» – це таке слово більше близьке, яке ми можемо сказати своїй близькій людині.
I gdy przeczytałem ten pierwszy, ten werset drugi, ja pomyślałem sobie, kiedy ja, Panie, wyznałem Ci miłość, czy wyznaję Ci tak, jak bardzo Cię kocham, jak Ci jestem wdzięczny za moje życie.
І чи я прочитав ці слова і так подумав, чи я так дуже тебе, Боже, люблю, чи так вдячний я тобі є.
Przeczytamy dalej, to jest jeden z dłuższych psalmów, ale, ale przeczytamy go w całości, dobrze? Pan skałą i twierdzą moją i wybawieniem moim. Bóg mój opoką moją, na której polegam, tarczą moją i rogiem zbawienia mego, warownią moją. Wołam, niech będzie Pan pochwalony i zostałem wybawiony od nieprzyjaciół moich. Ogarnęły mnie fale śmierci, a strumienie zagłady zatrwożyły mnie. Więzy otchłani otoczyły mnie, pochwyciły mnie sidła śmierci. W niedoli mojej wzywałem Pana i wołałem o pomoc do Boga mego. Z przybytku swego usłyszał głos mój, a wołanie moje doszło uszu Jego. Ziemia zadrżała i zatrzęsła się, a posady gór się zachwiały. Zadrżały, bo rozgniewał się. Buchnął gniew z nozdrzy Jego, a ogień pożerający z ust Jego zionął. Węgle rozżarzone płonęły przed Nim. Nachylił niebiosa i stąpił, a ziemia chmura, a ciemna chmura była pod stopami Jego. Dosiadł cheruba i uleciał i poszybował na skrzydłach wiatru. Ciemności uczynił, swo, za, uczynił zasłoną swoją. Rozpiął wokół siebie jak namiot masy wody, gęste obłoki. Z blasku przed nim występowały obłoki jego, grad i węgle ogniste. I zagrzmiał Pan na niebiosach, a Najwyższy wydał głos swój. Grad i węgle ogniste. Wypuścił strzały swe i rozproszył ich. Wypuścił liczne błyskawice, wprawił ich w zamęt. Ukazało się dno morza i odsłoniły się posady świata od groźby Twojej, Panie, od tchnienia gniewu Twojego. Sięgnął z wysokości, pochwycił mnie, wyciągnął mnie z wód wielkich. Wyratował mnie od potężnego nieprzyjaciela i od nienawidzących mnie, bo byli mocniejsi ode mnie. Zaskoczyli mnie w dniu udręki mojej, ale Pan był podporą moją. Wyprowadził mnie na szeroką przestrzeń, wyratował mnie, gdyż mnie umiłował. Wynagrodził mi Pan według sprawiedliwości mojej, oddał mi według czystości rąk moich. Strzegłem bowiem dróg Pana i grzesznie nie odstąpiłem od Boga mego, bo mam przed sobą wszystkie prawa Jego, a przykazań Jego nie odrzucam od siebie. Byłem wobec Niego nienaganny i wystrzegałem się niegodziwości mojej. Przeto oddał mi Pan według sprawiedliwości mojej, według czystości rąk moich, przed oczyma Jego. Z pobożnym obchodzisz się łaskawie, z nienagannym postępujesz nienagannie, z czystym okazujesz się czysty, a z przewrotnym postępujesz przewrotnie. Ty bowiem wybawiasz lud ubogi lecz oczy wyniosłych poniżasz. Ty zaiste zapalasz pochodnię moją. Pan Bóg mój oświeca ciemności moje, gdyż z Tobą rozbijam drużynę, a z Bogiem moim przesadzam mur. Droga Boża jest doskonała, słowo Pańskie jest wypróbowane, jest tarczą wszystkim, którzy w nim ufają. Któż bowiem jest Bogiem oprócz Pana? Kto jest skałą prócz Boga naszego? Bóg mnie, który mnie opasuje mocą, a uczynił doskonałą drogę moją. Nogi moje czyni rącze jak u łani i na wyżynach postawił mnie. Ręce moje zaprawia do walki i ramiona moje napinają łuk spiżowy. Dajesz mi tarczę zbawienia swego i prawica Twoja wspiera mnie, a łaskawość Twoja czyni mnie wielkim. Dajesz szeroką drogę krokom moim i nie zachwiały się kostki moje. Będę ścigał nieprzyjaciół moich i dopędzę ich, a nie zawrócę, póki ich nie zniszczę. Rozbiję ich tak, że nie zdołają powstać, padną pod nogi moje. Opasałeś mnie mocą do boju, przeciwników moich rzuciłeś pode mnie. Sprawiłeś, że nieprzyjaciele moi uciekli przede mną, a ja zniszczę tych, którzy mnie nienawidzą. Wołali, lecz nie było wybawiciela. Wzywali Pana, lecz im nie odpowiedział. Starłem ich jak proch na wietrze, usunąłem ich jak błoto na ulicy. Wyratowałeś mnie z waśni ludu. Postawiłeś mnie na czele narodów. Lud, który nie znam, służy mi. Na samo słowo jest mi posłuszny. Cudzoziemcy schlebiają mi. Cudzoziemcy upadają na duchu i drżąc wychodzą z twierdz swoich. Pan żyje. Niech będzie błogosławiona skała moja. Niech będzie wywyższony Bóg mój Zbawiciel. Bóg odpłaca za krzywdy moje i poddaje mi narody. Ratujesz mnie od zaciekłych nieprzyjaciół. Wynosisz mnie ponad przeciwników. Ocalasz mnie od męża gwałtownego. Przeto będę Cię, Panie, wysławiał między narodami i będę śpiewał imieniu Twemu. Zapewniasz wielką pomoc królowi swemu i okazujesz łaskę pomazańcowi swemu, Dawidowi i potomstwo jego na wieki. Piękny, choć długi psalm,
Чудовий, хоча довгий псалом,
wynikający, wypływający z serca.
який походить із серця.
Dawid wołał i Bóg go wybawił.
Давид взивав до Бога, і Бог його вибавив, спас.
Dzisiaj nie wiem, w jakim miejscu jesteś.
І сьогодні я не знаю, в якому місці ти перебуваєш.
Może wołasz w swoim sercu do Boga, aby cię wybawił.
Можливо, ти взиваєш до Бога і просиш, щоб Він тебе спас.
Może przedkładasz przed Nim swoje prośby, płaczesz i twoje posłanie jest aż mokre od, od, od łez.
І, можливо, ти перед Ним стоїш, плачеш, просиш, молиш.
Ja chciałbym powiedzieć, że jest Bóg, który wysłuchuje modlitw,
І я хотів би сказати, що є Бог, який вислуховує молитви,
który nie pogardzi nędzą ubogiego.
який е, він не залишає тим, хто до нього взиває.
Jeżeli wołasz do Niego, On podniesie twoje życie.
І якщо ти е, взиваєш до нього, він піднесе твоє життя.
A może przyszedłeś z dziękczynieniem, aby dać Panu chwałę.
А можливо, ти прийшов з подякою, щоб віддати Богу хвалу.
Bądź naturalny jak Dawid.
І будь природнім, поводь себе природньо, як Давид.
Chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyszli do naszej skały, do Boga żywego
І хотів би, щоб ми сьогодні прийшли до нашої скали, до Бога живого,
i wylali przed Nim nasze serce.
і вилили своє серце перед Ним.
Niech Pan Jezus napełni was Jego obecnością.
І нехай Господь наповнить вас своєю присутністю.
Powstańmy, aby się pomodlić.